Witajcie, tu Sir vroeN the Great. Nie no dobra, bez jaj. E, zapraszam was na kolejną misję, szóstą tym razem, czyli propozycja szczura. No, posłuchajmy, co nam... O, akt drugi, proszę bardzo. E, posłuchajmy, co mają do powiedzenia nasi dwaj doradcy.
Przeklęty głupcze! Cóżeś na Boga zdziałał najlepszego?
Prawdę mówiąc, to ja wydałem rozkaz prowadzenia dalszych wypadów zwiadowczych.
Właśnie.
Tak, tak. Ale nawet ty nie byłbyś tak głupi, żeby wypowiedzieć otwartą wojnę szczurowi.
Co to pierdoła jest?
Tymczasem do szczura dotarły wieści o utracie następnego hrabstwa.
Hmm, no właśnie.
To nie do wiary. Moje wojska są rozmieszczone w całej okolicy, a ja nic nie mogę poradzić na działania rebeliantów. Straciłem kolejne hrabstwo.
Nie zachowuj się jak mięczak. Mam przygotowany plan awaryjny. Wkrótce odzyskasz swoje hrabstwo, tylko mi zaufaj.
Mm, tak. Zaufaj wężowi.
Nieco później dotarła do ciebie wiadomość od szczura, który oświadczył, że nowo podbite hrabstwo zostało otoczone. Kiedy lord Wełnowór czytał na głos list, spoglądał na ciebie i na ser Długorękę jak nauczyciel na dwójkę niesfornych dzieciaków.
Hm.
Depus pragnie rozmawiać z nami o rozejmie, jeśli tylko wycofamy nasze wojska z jego hrabstwa.
To pułapka! Ojciec tego młodzika zginął w podobny sposób. Trzeba iść za ciosem i ponownie uderzyć.
Nie! Wciąż nie mamy dostatecznie dużo ludzi, aby rozpocząć otwartą wojnę.
A gówno! Skopiemy mu dupę.
Oddalasz się, podczas gdy lordowie omawiają szczegóły twojego następnego zadania. W końcu ser Długoręka z poczerwieniałą twarzą wychodzi z komnaty, aby przedstawić ci cel twojej misji.
Uuu.
Lord Wełnowór w całej swej mądrości pragnie, abyś doprowadził do zawarcia rozejmu, choć mnie ten pomysł w ogóle się nie podoba. Podeślę ci moich najlepszych murarzy, którzy pomogą przygotować fortecę na najgorsze.
I to jest dobry plan. Okej, czyli mam negocjować ze szczurem.
Załóż niewielki obóz na otwartej pole.
Duke de Puce pragnie spotkać się z nami w wąwozie zamkniętym ze wszystkim.
To ogień.
To pułapka! Ser Długoręka miał rację.
O, ten szmaciarz. Zostawił pułapkę. Moi łucznicy, nie! Nie umierajcie.
Wystrzelał wszystkich w pień. Co za menda. Okej, czyli mam wyeliminować wszystkich wrogów i mam czas do ostatniej bitwy.
Pułapka! Nasza przednia straż została wyrżnięta do nogi.
A hint?
Teraz ja wydam ci nowe rozkazy.
O dobra, czyli kamienne mury są lepsze niż drewniane.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
Dobra. Muszę wybrać miejsce na swoją siedzibę. Chcę, żeby była blisko kamieniołomu i blisko tamtych drzew, więc dam ją tak w miarę w miarę tak z dupy na środku. O! Tu.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Spichlerz. Ok, ponieważ tu raczej będę w tej okolicy. Mm. Moment, zbliżę sobie. W tej okolicy będzie jedzonko. To spichlerz. Pierdykniemy tu. O, o. Dwa spichlerze obok siebie. Dobra. To teraz tak szybko zmniejszamy prędkość. Do budowania tak jest lepiej. No i co? Zaczynamy od ustawienia kamieniołomu jednego woła, co by dymał. Dalej, trzeba postawić też chatki drwali. No to tu jedną wcisnę. Tu mało drzewa jest. Tu gdzieś widziałem więcej. O, jest więcej. Więc tu chłopaki będziecie mieli kolejne dwie. Żeby za szybko tego wszystkiego nie wycięli, nie? Tyle powinno wystarczyć. Ok, skład zapasów. Trzeba go powiększyć, bo już widzę, że mi się nie mieści tutaj wszystko. Hop. Czuję, że tu będzie potrzebny duży. Więc machniemy tak. A co, na Boga, to i tak jest za darmo, więc whatever. No i czas na jedzonko. Ile mam? czterdzieści. No to tak. Ze dwie farmy, że... O Jezu, te cwele lezą. Ilu tam ludzi? Dobra. To ja jeszcze zdążę sobie postawić jednego łucznika. To dość ważne, żeby on tutaj był już i już strugał drewieno. Op, a ja tak sobie myślę, postawię jedną farmę. Kurde, drwalu, idź, idźcież, idźcież, po prostu zgincie, przepadnijcie. O! Okej, postawimy tak, żeby tu było pole przejścia. Hop. Ok, i postawię jeszcze hunter posty. Albo jednego hunter posta, też tutaj gdzieś obok, tak żeby... O! Jedno pole przejścia. Dobra, chatka myśliwych, będą dwa rodzaje jedzenia. Będą się cieszyć.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Dobra, to w takim razie ściągamy już haracz.
Nasz skarb pustoszeje.
Hop. Popularity na zero.
Ludzie bardzo ciebie cenią, mój panie.
Tak też myślałem. No i można by było pomyśleć o jakimś kamiennym murze. I teraz słuchajcie, tak sobie myślę, że mogę bramę stawiać kamienną, mogę stawiać małą kamienną bramę. Super. Machniemy małą kamienną bramę. To będzie taki fajny zameczek. Małą kamienną bramę machniemy tutaj. I następnie otoczymy ją murem. Hop. Tak. Taki malutki, zgrabny zameczek. Hop. Tu wszystko będzie co najważniejsze upchnięte w środku. Patrzmy.
Hop. Tu się jeszcze jedną bramę małą machnie. Hop. Proszę. Hop. O. I jeszcze... Ajajaj, nie pykło mi. Musi być ładnie, wiecie. Nie będzie ładnie.
Potrzeba kamienia.
O, no tak, nic nie dostałem. No dobra.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, ser.
Okej, no to teraz możemy przyspieszyć do standardowych pięćdziesięciu pięciu i popatrzcie. Tu będzie mały zameczek, który będzie się bronił. Oczywiście tutaj potem będę jakoś to zostawiał, jeszcze tu postawi się.
Niedźwiedzie atakują twoich poddanych.
Co znowu, jak? No ja pierdzielę jeszcze, żeby niedźwiedź żarł moich poddanych. O, dobrze, myśliwy, poluj na miśka. Bardzo dobrze. Dobry myśliwy. No. Tu będzie taki mały gród. No nie? Potem się tu oczywiście powiększy, zrobi się drugie mury, ale na razie, żeby to było otoczone. Spichlerz jest. Ten tu struga, dobrze. Przydałoby się trochę drewna, więc przyspieszamy gierę na maksa do dziewięćdziesięciu i czekamy, aż drwale porobią. Ten tu pracuje. Ten tu rąbie, tamten co robi? Okej, niesie drewno, wybornie. Ten też idzie z drewnem. Tu chłopaki, no najwyżej przesunę im tą bramę potem, jak kamienie dojdą. Bo rzeczywiście tu będzie im chyba wygodniej. Tamtędy, chociaż dobra, jest okej. I przyszło drewno, dobra. No to zwalniamy z powrotem do pięćdziesięciu pięciu. Trzeba postawić... Zaraz. Tu. Tu czy tu? Jakby mu tą zbrojownię? Tu mu postawię tą zbrojownię. O! Jeszcze łuki przybyły. Okej, no to teraz tylko czekam na kamień. To usunę, bo wiecie, ja muszę mieć ładnie. Muszę mieć ładnie. O, small wall. Okej, na razie nie, na razie trzeba ten... Trzeba by było jeszcze jednego woła chyba, bo z tego co widzę to jeden to za mało. Hop, więc drugi wół się pojawi. I czy coś oprócz tego woła jeszcze? No, wypadałoby jeszcze jakieś jedzonko postawić, więc myślę, że postawię drugą farmę. Hop, dobra. Znaczy farmę, no, w sensie... Yy... No, faremkę. Zaraz tutaj jeszcze się wciśnie, tylko dobuduję mury do końca, to tam się wciśnie jeszcze. Jeszcze, jeszcze się wciśnie, jak on się nazywa.
Mm.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Oż ty pieronie, wciśnij się jeszcze yy, zboże. Przybyło trochę drewna, okej, to domek. Domek nawet można, wiecie co, tutaj na zadupiu całkiem. Bo i tak tam raczej żołnierze nie dojdą. A nie chcę marnować miejsca. Dobra, popatrzmy jak tam kamień. dziesięć kamienia. Dobra. Czekam na piętnastkę, tak żeby móc... O, dobra, idzie W. Będę mógł machnąć baraki, a jak już będą baraki, to zacznę robić wojsko i jakoś to będzie wyglądało w miarę, mam nadzieję. Jak tam drewienko, drewna dużo. Świetnie. No to w takim razie zaczynamy już robić zboże. Tu dwa zboża, będzie pięknie. Co prawda drewno się kończy, ale... O, jeszcze, proszę, jeszcze dwa rodzaje jedzenia jest.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
I stać mnie na baraki. Baraki też walniemy gdzieś.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Nie marudź. Baraki walniemy gdzieś poza miastem i lecimy z łucznikami.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Jakieś polecenia?
Op, na razie. Chociaż w sumie mogą iść na... Nie, dobra, tu lepiej, bo tu są obstawieni.
Wyruszamy. Już tam zmierzamy.
Pozycja obron... Postawa obronna. Lecimy.
Czekamy na rozkazy. Nam nowych rekrutów, ser.
Kolejnych dwóch na górę. Ok, jedzenie się trochę kończy.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Dobra, zmniejszymy trochę i,
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
i zrobimy tak. Powinna być popularność minus jeden.
Ludzie cię kochają, mój panie.
Dobrze. Ok, przybyło trochę, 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 trochę kamienia. Więc można tutaj zacząć już obwarowywać do końca, do końca ten mój zamek. Dobra. Popatrzmy, troszkę ludzi można by tu.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, ser.
Hop.
Tak?
Czterech łuczników, świetnie, na górę.
Ruszamy natychmiast.
Następnie, tak sobie myślę, żeby pacnąć jeszcze jednego fleczera. Hop, tu.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Dobra, już idą serki kolejne. Zaraz tu się zacznie wszystko ładnie kręcić. Potrzebujemy tylko... O, jest i drwal. Świetnie. Dobra, nie wygląda to źle. Ile mam czasu? Dobra, czasu jeszcze jest też dużo, więc spoko. Ja sobie jeszcze łucznika zmontuję na mur.
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości.
Ok, tu idzie trochę kamienia, tu idzie zboże. No, to wypadałoby już postawić młyn. Ale jeszcze...
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Nie marudź, no. Robię co mogę, tak?
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Stajecie coraz więcej żarła, więc nie marudźcie mi tam. Potrzebuję drewna.
Nasze krowy dopadła dziwna dolegliwość, mój panie.
No tak, jeszcze teraz krowy. Ja cię pierdzielę. Dobra, młyn potrzebujemy. Pyk, jest młyn.
No i zdechły. A cię pierdzielę normalnie. Zawsze wiatr w oczy. Wiecie co? Chyba przesunę jednak bramę. Stąd. I bramę. I bramę postawimy tu, bo i tak tędy łażą wszyscy to. O! Dobra. I zostało mi... Okej, troszkę kamienia, dobra. Przybyło trochę drewna, znów trochę kamienia. Tu dokończymy te mury cholerne.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
No i proszę, jak go wywindowało na górę. Trzy. Stąd, hop. Dobra, zapasy.
Prawie nie mamy już żywności.
No.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Oj, to mnie przestaną lubić teraz. Oj, bardzo mnie przestaną lubić.
Twoja popularność spada.
Dobra, jest mąka. No wiem, wiem, dobra.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Nie, nie będę im płacił przecież bez jaj. Oj, niedobrze, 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 niedobrze się dzieje.
Ludzie bardzo ciebie cenią, panie.
Szybciutko trzeba czym prędzej machnąć tu piekarnię.
Potrzeba drewna.
No, nie ma drewna. Jest na jeszcze jedną.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Dobra, trochę jedzenia przybyło. Pracowników to na razie nie będę dokładał. Mąki tu jest troszkę. A, chłopaki mają ciutkę dookoła. No trudno. Muszą się nauczyć radzić sobie. Jak przybędzie trochę drewna, to...
Ser, spichlerz jest pusty.
No, spichlerz jest pusty. Macie ser, żreć ser, nie marudzić. Zaraz się odrobimy ze wszystkim ładnie, no. Bo nie mam nawet ludzi, żeby szkolić wojsko, a łuków trochę tu się zrobiło. Piąteczka, dobrze. Eee, okej. Jakby to tu ładnie zrobić? Dobra, ja sobie dokończę w takim razie mur budować. O! I pięknie. I już można stawiać blanki. Op, zaczniemy tutaj. Od tego miejsca, ponieważ to jest najbardziej narażone na atak. No, jedzenia coraz więcej. Dobra, drewna przybyło. W takim razie stawiamy kolejną chałupę. No trudno. I jeszcze jedno, tak myślę właśnie, że zepsuję młyn i postawię go pole dalej, to chłopaki będą miały bliżej.
Wiadomość od szczura. Och, trzeba chyba pomyśleć o odwrocie.
O! Teraz tędy będą.
Po co mam się potem przed kimś płaszczyć? Wyruszamy!
Dawać na mury, tam macie bronić.
Już tam zmierzamy.
Mam kamienia? Mam kamienia. No to w takim razie blanki i lecimy. Hop. No, nie wygląda to najładniej, bo niestety cholera nie trzeba na raz robić. Ale chłopaki, tu macie, o, tu macie stać i tu macie bronić i pięknie.
Mój panie, ruszamy natychmiast.
Zaraz się jeszcze dorobi paru. Okej, jedzenia.
Nasze zapasy żywności kurczą się, pan. Ludzie bardzo ciebie cenią, mój panie.
No, kurczą się, ale dobra. Podatki plus jeden, troszkę na razie oszczędzimy. Nie będziemy zbierać hajsów od ludzi.
Wojska szczura atakują.
Ile on to tego usta-, Dobra. Tu nie, tu nie, tu łocie pierdziele. Trochę tego narobił. Dobra, to jeszcze czym prędzej zdążę.
Czekamy na rozkazy. Jakieś...
Łucznicy na mur! Bronić ojczyzny! No, dawaj, tam ziomalu, dawaj.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy.
Hop, na górę, na górę, szybko na górę biegiem. Strzelać do nich dziadów. Was jest więcej. Dobra, wszyscy w jednego, po kolei, pięknie.
Tak? Strzały gotowe. Łucznicy w gotowości. Karbować strzały.
Tu strzelać po tych wieśniakach, co tu biegają.
Odszukać cel.
Pięknie.
Celować spokojnie.
Dobra, wybić ich tam.
Nasze krowy dopadła dziwna dolegliwość, mój panie.
Dobra, biegnijcie tu na razie, żeby oni musieli podejść.
Nie mogę wycelować.
Oczywiście krowy znowu poumierały, no bo przecież byłoby za łatwo.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Dobra, piekarz tu dyma już ładnie na miejsce. O, postawię jeszcze tak, ze trzy piekarnie, bo mąki jest całkiem dużo. Dobra, nie ma łuczników przeciwnika.
Mój panie!
Wybornie. Moje wracają na mury. Trzeba tutaj majgnąć schodkami. Jest ok. Jeszcze blanki dokończyć. Hop. Pięknie. Lordzie, kaj ty leziesz, wracaj do siebie, a nie będziesz po murach łaził. Kurde. Dobra. No i widzicie, pięknie już się kręci to wszystko powoli, ładnie. Zamek ładnie otoczony. Malutki, ale właśnie taki miał być. Jak tam drewno? trzynaście. O, jest drewna więcej.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk szczura, który zmierzał w tę stronę.
Da, niech Idą. Ok, trzeba skasować niestety tą chatkę, ponieważ bardzo mi tu wadzi. A zamiast niej postawimy faremkę, taką chatkę się pacnie. Tu, o. Staram się mieć te ważniejsze budynki, jak widzicie tutaj w, w zamku, żeby no, na wszelki wypadek nie mógł ich tak łatwo zepsuć, nie? Brama od tej strony nie jest mi potrzebna, w związku z czym jej tam nie ma. Zobaczmy.
Czekamy na Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
O, łucznicy.
Jakieś polecenia?
Dobrze, na mur.
Wyruszamy.
Na mur, skubańcy, na mur. I popatrzmy, czego tutaj jeszcze trzeba. No jeszcze jedną w takim razie farmę.
Wojska szczura atakują.
Farmę sobie postawię, tak. O, jak najbliżej. I popatrzmy.
Czekamy na rozkazy.
Jednego chłopka roztropka.
Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy.
Biegnij na mury. Hop. Ok, czas zacząć ściągać podatki, bo już tu popularność na maksa.
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie. Ludzie cię kochają.
I tak mam jeszcze plus dwa, więc dzięki trzem typom jedzenia, więc mogę ściągać większe podatki.
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
What the fuck?
Tak?
Co tu się dzieje? Katapulty? No to kurde grubo.
Łucznicy w gotowości.
Pozabijać mu łuczników. Katapulty.
Nie mogę przerwał nasze mury.
Dobra, wybić mu to teraz trzeba.
Strzały gotowe. Ruszamy natychmiast.
Dobra, uciekają. O ja pierdzielę, to mnie teraz zrobił nieźle w wała.
Wyruszamy.
Jak on z katapultami przyjechał. Dobra, panowie, wy idźcie na chwilę gdzieś na bok.
Łuk będzie ci służył.
Aha, wy się nie ruszycie. Okej, i blanki naprawiamy.
Jakieś polecenia?
Okej.
Czekamy na rozkazy.
Wszyscy łucznicy, tu macie na murach być.
Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast.
Dobra, jest pięknie. Ja pierdzielę, to mnie teraz ładnie zrobił w wała. Nie ma co. Popatrzmy, jedzenie. Okej, dużo jedzenia, ale głównie buły. W związku z czym trzeba dobudować troszkę, ale to już poza miastem. Hop. I Hunter Post. Tu się jeszcze jeden zmieści. Zmieści się.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
No i masz znów za mało pracowników. Dobra, najważniejsze, że piekarze są. Tutaj damy op, na czwóreczkę.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir. Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk szczura, który zmierzał w tę stronę.
Cholera jasna. Dobra. Stawiamy kolejną chatkę. I myślę, że czas powiększyć nieco murek. Zrobimy tak.
Taki śmieszny coś, bo oni stąd przychodzą, więc trzeba tam sięgnąć jak najdalej. Ile ja mam drewna w ogóle? Mam osiemnaście drewna, bo potrzeba kolejnego kamieniołomu. No nie ulega wątpliwości, że jest on niezbędny. A zrobimy może nie do końca ładny, ale za to dobrze działający zamek, mam nadzieję.
Wojska szczura atakują.
Hop. Ok, i tu będzie, wiecie, taki dla łuczników. Zobaczmy, skąd on znowu le-, teraz stąd. Znów inżynierów wysłał.
Łucznicy w gotowości.
Tu. Nie, dobra.
Mój łuk będzie ci służył. Mój panie, wyruszamy.
Wszyscy tu zostańcie, bo to bez sensu, żebyście lecieli gdzieś tam w piździe z daleka.
Już tam zmierzamy.
Lepiej, żebyście pozabijali mu, jak tu będzie próbował. Ok, a ja dorobię jeszcze paru.
Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia?
Wy idziecie tu i bronicie.
Ruszamy natychmiast.
Drabinersi, skubańce, wiecie po co są. Drabinersi są po to, żeby włóczników wpuszczać prosto na mury.
Czekamy na rozkazy. Karbować strzałą. Odparliśmy ataki wroga.
No, pięknie. A ci nawet się nie ruszyli. Co za goście. Dobra, jest kolejny. Op. Dobra. Łucznicy tu będą się bronić. Jak tam jedzonka jest dużo, bardzo dobrze.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
No, to nawet możemy dać tak.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Minus osiem, dobrze.
Lud czci twoją osobę, panie.
Nie bardzo dobrze, niech mnie czczą. Tu się postawi jeszcze jednego łucznika. Drugiego łucznika. Niech robią łuki. Cholera, młyn, młynu brakuje jednego. Popatrzcie się, ile zboża jest. Mąki też jest dużo. Zatem trzeba kolejny młyn majdnąć i poustawiać troszkę tych. Mm, jak one się nazywają? Eee, b-, b-, piekarnie jeszcze. Piekarnie są bardzo, bardzo efektywne. To jest, to jest fajna sprawa, bo one naprawdę świetnie działają.
Wiadomość od szczura. Oto ja, mocarny Depus, moje przeznaczenie.
Dobra, nie pyskuj.
Wkrótce zatriumfuję nad tym zbiegowiskiem, które nazywasz swoją armią. Zwiadowcy donoszą, że silny oddział wojsk szczura maszeruje w naszym kierunku.
Sam jesteś zbiegowisko. No. Ten silny mnie trochę przeraża.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No, ale damy radę. Dobra, biegać tu, chłopaki.
Wyruszamy.
I wy też idziecie tu na górę.
Już tam zmierzamy.
Bronicie. Jak tam jest? Czy to jest? Oj tak, to będzie ostatnia bitwa. No, to będzie się działo. Dobra, potrzebuję teraz kamienia. Dobra, kamienie lecą. Ja już tak naprawdę nic nie zdążę zrobić. Piekarnię jeszcze ma jedną jedną.
Tu ją upchnę jeszcze.
Wojska szczura atakują.
No, szybciutko z tym kamieniem, szybciutko z tym kamieniem do mnie. Hehe. Okej, tu chłopaki widzicie, przykitrani na sam koniec.
Łucznicy w gotowości.
Nawet postawę agresywną wam dam. Dać jeszcze łuczników.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, ser. Mój łuk będzie ci służył.
Tu na górę, na koniec, na koniec, szybciutko, postawa agresywna.
Ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
Wy wszyscy też postawa agresywna. Skąd on atakuje? O, już cholera, nie z tej strony, co trzeba.
Jakieś polecenia?
Wszyscy biegiem, wszyscy biegiem, tu, tu, biegiem, łucznicy biegiem.
Już tam zmierzamy. Czekamy na rozkazy.
Wszyscy łucznicy, sporo was jest. Strzelać tam w niego. Wybić mu to dziadostwo, tak jest.
Odszukać cel.
Bardzo dobrze. Tam pola z łucznikami pod moje koszary, niech się cmoknie.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser. Łucznicy w gotowości.
O, tu chłopaki, na górę i do ataku, i wybić ich wszystkich. Te katapulty najgorsze były. O, o, właśnie te. Ale na szczęście tutaj nie mają jak
Mój łuk będzie ci służył. Panie. Jakieś polecenia?
zza rogu strzelać, więc wszyscy ładować w katapultę.
Czekamy na rozkazy. Celować spokojnie.
Zanim to zacznie strzelać, bo jak to zacznie strzelać, to będzie straszna bieda. Dobrze. A teraz walić we wszystkich, którzy tu podchodzą. Pięknie. Koszary mi popsuli, o te pierony.
Wróg został pokonany.
Ha, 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 ale takiego wała. Nie ze mną te numery. Jeszcze zdążę, zdążę, zdążę. Jak tu close to enemy, jak nie ma żadnego enemy? O, udało się dokończyć. Jeszcze to się uda dokończyć. O, czemu nie ma victory?
Wiadomość od szczura. Och, a to ci kłopot. I och, znowu przegrałem.
O, pięknie. Jeszcze na koniec, zobaczcie, jak ładnie, co prawda blanki troszkę do dupy, ale, ale wszystko wyszło ładnie i jest zwycięstwo!
Zwycięstwo!
I kolejna runda wygrana. No szczurze, nie masz ze mną najmniejszych szans. A ponieważ koniec misji, no to jak łatwo się domyślić, będziemy kończyć. Ja, jak to zwykle bywa, zaproszę was jeszcze szybciutko na Facebooka do kliknięcia lubię to, do kliknięcia guzika subskrybuj, no i do oglądania całej masy moich filmów. Trzymajcie się i do usłyszenia już jutro. Strzałeczka, hej!